Cześć moi drodzy, rozpoczynamy przygodę z Cuprą Formentor. Cupra, czyli marka, która w swoim rodowodzie zawsze miała sport. Natomiast tutaj mamy Formentora z małym turbodoładowanym silnikiem, hybryda w wersji plug-in i sprawdzimy, ile Cupry w Cuprze zostało jeszcze w tej wersji. Na pewno bardzo dobrze wygląda, to jej muszę oddać. Wjeżdża intro, a ja się zabieram za opowiadanie Wam o nowym Formentorze. No i powiedziałem, że dobrze wygląda i od tego zaczniemy, ponieważ nie jestem przekonany co do właściwości technicznych tego auta, dlatego to zostawię sobie na później, chociaż nie jestem pewien, czy nie mam racji, ponieważ yy, dopiero sam zaczynam poznawać ten samochód, nie miałem czasu się z nim zapoznać, dlatego razem z Wami yy, przekonam się, jak ten samochód jeździ i jak spisują się napędy, natomiast wygląda. Takie coś pomiędzy suwem a kombi to jest dosyć popularna bryła wśród producentów samochodów obecnie, modny kształt, natomiast właśnie w Cuprze ym, robotę robią te detale, czyli mamy tutaj taką dokładeczkę nad błotnikiem, dodatkowe przetłoczenie, to już nam robi taki efekt trzy D fajny. Tutaj praktycznie niewidoczne przetłoczenie na przednim błotniku, które nam się tu zaczyna i mocno wyjeżdża koło lusterka, idzie przez całą linię drzwi, żeby zniknąć tutaj na chwilę na tylnych drzwiach i znowu mocno pojawić się tutaj, dosłownie zobaczcie, takim zębem. To jest właśnie ten efekt, który dał bardzo interesujące wrażenie w przypadku Formentora i na tym skupia się teraz marka Cupra. No, musicie przyznać, że wobec tego samochodu ciężko przejść obojętnie i wyróżnia się od zwykłego Seata, no bo właśnie Seat jest matką albo ojcem Cupry. To były zawsze samochody sportowe. Teraz powstała osobna marka, która ma rywalizować z samochodami marek premium. Sprawdzimy w środku, czy to premium zostaje, czy nie jest tylko na zewnątrz, ale chodźcie zobaczyć jeszcze, jak wygląda z tyłu i z przodu. Dojeżdżając do tyłu Formentora na trasie, od razu wiemy, że mamy przed sobą samochód z pazurem. Tutaj w dolnej części tylnego zderzaka taki plastikowy, lakierowany dyfuzor, który sięga tam w głąb zderzaka, więc myślę, że tutaj trochę działa ten dyfuzor, to nie jest tylko gadżet. Końcówki wydechów, no tutaj akurat za poważnie nie wyglądają, bo to jest zaślepiona tylko taka ala miedziana końcówka, która robi tylko wrażenie. <laughs> Tutaj absolutnie nie działa, to jest zwykły plastik, natomiast wygląda. No i przechodząc w górę, krótka szyba, tylne światła połączone razem ze sobą, gdzie, gdzie mamy tutaj dodatkowe światło na środku. Tylna szyba też jest skrócona tym naprawdę dużym, tutaj myślę, że jest trzydzieści pięć czterdzieści centymetrów takiego daszka tutaj z tyłu, który lekko jest na końcu podkręcony do góry, więc on tutaj też nam robi za spoiler. Elementy jakieś aerodynamiczne na pewno w nim są, no ale przez to jakby ta tylna szyba mocno się skróciła, jest tylko taka wąziutka, więc to wszystko jest agresywne, kanciate i od razu widać, że samochód powinien dobrze jechać. No to chodźmy ją jeszcze zobaczyć z przodu i już chcę pojeździć, bo nie mogę się doczekać, żeby przekonać się, jak tak naprawdę spisuje się samochód. Zobaczmy jeszcze felgi. E, dosyć charakterystyczne dla Cupry, z takimi miedzianymi dodatkami, które mają nawiązywać do loga. Na pewno pasują do całej bryły. No i co się dzieje z przodu? Z przodu jest agresywnie, dosyć oryginalnie. Lampy, grill wysunięty mocno do przodu, przetłoczenia na masce, oczywiście dodatkowy dyfuzor, nad dyfuzorem mamy czujniki, no i ten duży, naprawdę wyróżniający się logotyp, którego wszyscy jeszcze mogą nie znać, ponieważ Cupra około trzy lata temu wyłamała się jakby z marki seat i powstała jakby osobna linia, osobna marka. Natomiast na pewno może zaskoczyć niejednego kierowcę, który o tym nie wie i po prostu patrzy sobie, co to za dziwny samochód z takim dziwnym znaczkiem, którego jeszcze nie widziałem. Na zderzaku dużo się dzieje, jak widzicie, inżynierowie zostawili naprawdę dużo miejsca na tym, w tym górnym i dolnym grillu, żeby powietrze mogło sobie wpadać do chłodnic. Te łączenia są takie tylko kosmetyczne, nie zajmują dużo miejsca. Tutaj jest wiele płaszczyzn, które w różnych kierunkach na tym zderzaku jakby zmierzają i dzięki temu cienie i światło gra fajnie na tym zderzaku, odbija się w różnych, w różnych barwach i też ten zderzak się wydaje taki troszkę różnokolorowy. Tutaj u góry przy lampach jest jaśniejszy, ciemniejszy, później znowu tutaj wychodzi troszkę jaśniejszy.
Ten dyfuzor dolny tak mocno wystaje. No i z boku zderzaka, zobaczcie, tutaj mamy taki wlot, który nie jest zaślepką, on rzeczywiście przechodzi przez ten zderzak na wylot, więc być może, że też ma jakąś funkcję aerodynamiczną dla samochodu przy większych prędkościach. Fajny matowy lakier ma nasza furka, który jeszcze lepiej oddaje wszystkie przetłoczenia, wszystkie kolory, które mienią się w tej bryle, więc plus za mat. Zobaczcie, co ja tutaj jeszcze mam. Klapeczka z prądem, czyli hybryda plug-in. No to zaglądamy do środka. Pierwsze, co myślę, wsiadając do środka, to że no jest dosyć oryginalnie. Na przykład mamy takie panele tutaj bez przycisków, nawet do otwierania szyberdachu. Zobaczcie, tutaj jest, tutaj jest taki, taki tylko rowek, przez który się przejeżdża palcem, tak jak ja to teraz zrobiłem, i się otwiera szyberdach, nie ma fizycznych przycisków. Tak samo tutaj te przyciski, przyciski, no takie, takie przetłoczenia na regulację temperatury. Zobaczcie, ja sobie tutaj przejeżdżam i ta temperatura się zmienia, siła nawiewu. To jest wszystko w formie takich właśnie malutkich, płaskich paneli, po których się przesuwa palcem. Od razu zauważyłem selektor do wyboru trybu w skrzyni biegów. Jest bardzo mały i zmieniam tryby w zasadzie tylko takim kliknięciem. Jest dla mnie super wygoda, nie ma żadnych przycisków. W lewarku jest malutki taki selektorek. Plus dla Cupry za to, na pewno super wygodnie się używa. Zobaczcie, kluczyk też jest dosyć fajny, ze znaczkiem Cupra. No, ładny kluczyk. Nawiązuje trochę do tego wszystkiego, co, co się dzieje we wnętrzu, czyli do tych takich gładkich powierzchni. Zobaczcie też na drzwiach. Tutaj podczas otwierania zapala nam się ten L E D, tak na jasno pomarańczowo, więc wtedy, jeżeli ktoś by nadjeżdżał, to jeszcze ma szansę dodatkowo zobaczyć tutaj taki podświetlony kolor w nocy, więc na pewno zwiększa to bezpieczeństwo. Na drzwiach mamy fajne przeszycia, również y, taką miedzianą nicią, y, która znowu nawiązuje do, do kolorów logo. Również te przeszycia są tutaj na, na kokpicie i na desce rozdzielczej u góry. I to jest takie jedyne y, jakby nawiązanie na desce, bo reszta no to już jest plastik, tutaj taki, y, takie ala udający aluminium y, szczotkowane, reszta no to już w zasadzie zwykły plastik, czyli taki Seat przykryty gadżetami. Przede mną fajna designerska kierownica, na niej również ta miedź się pojawia. Dwa przyciski w takim sportowym stylu po obydwu stronach z odpalaniem silnika w kierownicy. Oczywiście dużo przycisków funkcjonalnych, z tyłu małe łopatki do zmiany biegów. Jest ok.
Natomiast yy, też warto wspomnieć o, o fotelach, ponieważ mają fajne trzymanie boczne, dobrze mi się w nich siedzi, zobaczymy, jak będzie na zakrętach, ale również nie mają osobnego zagłówka, to jest wszystko fajnie tak sportowo yy, połączone z takim otworem za plecami. Jest dobrze. Chciałbym tu widzieć centralnie ustawiony w komorze silnik z rozbudowaną głowicą, czterocylindrowy z turbo, który zawsze w Cuprze dostarczał dużo mocy i frajdy z jazdy. No a tutaj nie wiem sam, co widzę. Silnik spalinowy generuje tylko sto pięćdziesiąt koni, pozostałe sto piętnaście dorzuca silnik elektryczny. Powinno być więcej, ale finalnie oddawany jest dwieście czterdzieści pięć koni, ale pamiętajmy tylko wtedy, kiedy mamy naprawdę na full naładowaną baterię, ponieważ kiedy bateria się wyczerpie, zostaje nam sto pięćdziesiąt koni w takim aucie. No niby mamy Cuprę, która wygląda szybko, no ale zostaje nam finalnie sto pięćdziesiąt, więc przekonajmy się, jak jeździ.
I get scared when people say shit. Sometimes I daydream into myself to make the noises go away, to shut the noises in my head. They make my ears bleed on my bed. The trees still running through my eyes. The
Ok, a teraz najciekawsza z mojej perspektywy część, czyli jeździmy. Cuprą mogę przejechać około pięćdziesiąt kilometrów, jak podają różne testy w trybie elektrycznym, czyli po naładowaniu z gniazdka, ponieważ podkreślę jeszcze raz, tutaj mamy hybrydę typu plug-in, czyli ładujemy z gniazdka, na tym możemy przejechać około pięćdziesiąt kilometrów, ale wiem z doświadczenia, że to jest taka jazda delik- delikatna, jeżeli zaczniemy jeździć normalnie, mocno przyspieszać i tak dalej, no to wtedy szybciej zużyjemy tą baterię, no i wtedy działa jak zwykła hybryda, tak? Czyli podczas hamowania, podczas zjazdów z górki, na puszczonym gazie generalnie ta bateria się ładuje, odzyskujemy energię, ale już ten silnik spalinowy się dołącza. Tutaj jedziemy taką drogą z kocimi łbami, jak to się mówi, czyli pokrytą kostką granitową, więc trudno mi się wypowiedzieć o, o komforcie, trochę, trochę auto wibruje, ale i tak gania dosyć dobrze wybiera. Słyszycie, jaki, jaki dźwięk yy, generuje samochód? To nie jest, to nie jest całkiem dźwięk z wydechu, tylko to jest dodatkowy yy, taki dźwięk z głośników Cupry. Ale ten przedni napęd czuć na kierownicy, jak się tak szybciej wyjdzie z ciasnego zakrętu, czy tak jak ja teraz z ronda, to czuć delikatne takie przeciążenia. No i widać, że ten przód mocno wyrywa i to kółko gdzieś tam się uślizguje, gdzieś ta opona traci kontakt na chwilę, delikatne tam uślizgnięcia się pojawiają. Dodatkowo z wewnątrz samochodu mamy informację o tym, że jesteśmy wyprzedzani, że coś w martwym polu się pojawiło.
Woohoo! Fajnie się na zakrętach zachowuje, fajnie się trzyma. Zobaczmy, jak hamulce. No daje radę. Nie jest to czysty sport, ale bardzo fajnie skonfigurowane kompromisy w tym samochodzie.
I find peace of mind in far places. I find peace of mind in far places. I get scared when people say shit. Sometimes I daydream into myself.
Cupra Formentor ma swoje plusy i minusy. Moje zdanie już znacie. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tym samochodzie, jak ten test Wam się podobał. A jeżeli dotrwaliście do tej pory, e, napiszcie hashtag nohander e, w komentarzu. Koniecznie subskrybujcie. No i do zobaczenia w kolejnych testach.
The lines, I can read between the lines.